Witajcie, kochani. Przychodzę do Was z takim rozkładem partnerskim. Czy jesteście sami, czy w związkach stałych, czy, czy zalegalizowanych, czy nie. Po prostu zobaczymy, jak Wam te relacje się układają, co każdy z Was wnosi do związku, co myśli o tym związku, co jest podstawą Waszej relacji i jaką ona będzie miała przyszłość. Do wyboru macie, kochani moi, trzy talie. Pierwszą z cytrynem, drugą z kryształem górskim i trzecią z ametystem. Wybierzcie sobie proszę tę, z której chcecie, aby rozkład był dla Was zrobiony. I na koniec wyciągnę jedną kartę przesłań wróżek. Dopowiadać będziemy ewentualnie talią Ridera Waite'a. Także widzimy się za chwilę. Zastanówcie się, możecie filmik zatrzymać, aby wybrać sobie i przyjrzeć się czy kamieniowi. Tutaj jest, tak jak mówiłam, cytryn śliczny. Na drugiej talii jest piękny kwarc, a przepraszam, kryształ górski. I na trzeciej jest ametyst. Bardzo fajny kamień. Także zastanówcie się i za chwilę zaczynamy. I witam grupę numer jeden. Wybraliście cytryn. Kochani moi, więc jeśli chodzi o Was, do związku troszeczkę tak y, podchodzicie bardzo intuicyjnie, bardzo tak jakoś zawoalowanie, tak jakbyście mm, nie bardzo mm, ufali, ale niekoniecznie nie bardzo ufali y, partnerowi, ale nawet sobie, wydaje mi się. Y, macie jakąś taką tendencję do odsuwania się w relacji, oddalania się, takiego jakiegoś znikania za, za woalką, nie do końca yy, wszyscy, yy, nie do końca wyrażania siebie, może tak powiem. Yy, przykro mi, ale Hm. Plotkujecie najprawdopodobniej na temat swojego partnera. Czy to obgadujecie do przyjaciółki, czy do koleżanki, czy, czy ogólnie rzecz biorąc, narzekacie. Narzekacie, jakoś tak jakbyście sami się odcinali od, yy, od tej relacji, jakbyście sami wprowadzali chłód lekki i zamęt. E, e, na zewnątrz, tak, tak dla, dla oka ludzkiego mówiąc, e, pokazujecie się w tym związku jako szczęśliwi ludzie. Wszystko jest okej, wszystko biegnie w, w swoją stronę, wszystko jest w porządku. No nie tak do końca, nie tak do końca, moi drodzy. Wasz partner czy partnerka to osoba bardzo stabilna. To osoba, która wnosi do waszej relacji stabilizację. Najprawdopodobniej finansową, ale również taki, to jest pewny partner. To jest pewny partner. To jest partner, na którym można polegać. Bardzo yy, wasz partner yy, hołduje tradycjom rodzinnym, bardzo lubi, żeby było tak, jak u niego było w domu. Bardzo mu na tym zależy. To dla niego jest wartość. To dla niego jest, no tak to widzę, że dla niego jest, jest to istotą. Wy z kolei lubicie towarzystwo, lubicie szybkie akcje, lubicie yy, kawusie yy, z koleżankami, jakieś ploteczki. Jakieś... Wasz partner ma inną naturę, chciałby posiedzieć w domu, chciałby powspominać, może pooglądać zdjęcia, powspominać, jak y, wspólnie coś robiliście, albo wasze dzieciaki dorastały, jeśli jesteście już starsi. Y, powiem szczerze, że w głębi duszy, w głębi duszy wasz partner czuje się emocjonalnie zmęczony, zmęczony e, tym, tymi rozbieżnościami między wami. E, chodzą mu po głowie nawet takie rzeczy, żeby rzucić to w cholerę wszystko. No, bez jakiegoś celu wcale nie wie nawet, dokąd miałby pójść. Ale czasami ma tego wszystkiego dosyć. Chociaż widzę yy, z karty, że na zewnątrz nie pokazuje zupełnie tego. Na zewnątrz yy, dla znajomych, dla rodziny, dla przyjaciół jest to stateczny mąż, stateczny ojciec, stateczny partner, przyjaciel, yy, Jest to osoba, która stwarza wrażenie, że jest wszystko w porządku. No nie bardzo, nie bardzo. Myślę, że z tych kart podstawą, która was trzyma przy, przy sobie, to jest po prostu rodzina. To są dzieci. To jest rodzina. To jest podstawą tego, że jesteście razem, ale widać, że y, y, partner jest osobą, która lubi spokój, która lubi poukładanie, która y, no, woli w domu coś, po... taki typ człowieka, który woli coś podłubać w domu. Wy natomiast jesteście bardzo emocjonalne, bardzo y, gdzieś brakuje wam y, tego w tym związku, by te emocje gdzieś jakoś się rozbuchały. Nosi was, po prostu was nosi. I żeby was nie poniosło. Macie, kochani, z przełożenia pazia pentakli. To jest jakiś nowy początek. Now, no, nie jest to początek um, natury romantycznej. Jest to być może początek jakiegoś nowego zajęcia. Może uciekacie w pracę. Zweryfikujcie, kochani, yy, trochę wasze postawy, bo to stabilny partner. To stabilny partner. No kwestia tylko tego, czy wy się po prostu nie znudziłyście. Może kiedyś był inny. Może tak było. Ale, ale myśl czasami, że żeby pieprznąć to wszystko i pójść gdziekolwiek. Zobaczmy, co tutaj wróżki dla grupy numer jeden dodadzą od siebie. Zdobądź, zdobądź więcej informacji. Rozejrzyj się zatem uważnie, zanim podejmiesz jakiekolwiek działania. No i widzicie, kochani, nie wszystko może wyglądać tak, jak wam się wydaje. Przyjrzyjcie się tej sprawie jeszcze raz od nowa. Przyjrzyjcie się waszemu związkowi, waszej relacji ponownie. Może zauważycie to, co kiedyś widzieliście w tym partnerze i e, nadal wykrzeszecie w sobie e, tę radość. Może porozmawiajcie wprost, że, że po prostu wy chcielibyście trochę inaczej, że się znudziliście życiem w ten sposób.
Może wasz partner odważy się na to. No, on też ma czasami tej sytuacji dosyć. W związku z tym być może podejmie rękawice i, i, i po prostu zacznie działać. Wszystkiego dobrego, grupo numer jeden. I witam grupę numer dwa, czyli osoby, które wybrały kryształ górski. Dla Was ten rozkład, moi drodzy, jak układa się Wasza relacja partnerska z Waszym obecnym partnerem, czy partnerem, o którego zapytaliście. Więc powiem tak, jeśli chodzi o Was, Wy, moi drodzy, wnosicie do tej relacji bardzo fajne wibracje, bardzo zdrowe. Z Waszej strony ta relacja nie dosyć, że jest usankcjonowana najprawdopodobniej um, aktem małżeńskim. Ta relacja jest dla Was najważniejszą, pełną miłości relacją. Wybraliście sobie tego partnera, bądź też on Was wybrał, ale to jest świetny wybór. Najprawdopodobniej, kochani, jesteście osobą po przejściach. Nie jedno już w życiu widziałyście. I po prostu tym razem trafiłyście człowieka odpowiedzialnego, mądrego. Wy y, wnosicie do tego związku po prostu to, co wnosi stabilizację. Taką stabilizację nie na, na zasadzie y, materializmu, tylko taką stabilizację, taką pewność, że ta relacja jest trwała, że ta relacja jest zdrowa, dobra, właściwa. E, macie i kartę kapłana, i kartę kochanków. Najprawdopodobniej, tak jak powiedziałam, jest to małżeństwo. E, natomiast e, w sercu waszym macie mnóstwo przejść. Wyście niejedno przeszły. Wyście już niejedno widziały. Dla was y, zdrowa relacja oparta na zdrowych podstawach, na współgraniu, współistnieniu, współdziałaniu ma olbrzymie znaczenie. I trafiłyście naprawdę dobrze. Na zewnątrz jesteś, jawisz się jako osoba, która ma wszystko na swoim miejscu, to znaczy właściw, właściwie właściwy związek, co to za słowo właściwy, czyli jawisz się innym osobom jako osoba w szczęśliwym związku, w którym czujesz się dobrze, stabilnie, bo jest tu i król pentakli, tak, tak na zewnątrz yy, jawisz się innym. Natomiast twój partner, o którego pytasz, co on wnosi do waszego związku? No wnosi energię, działanie, wnosi... Yy, to jest człowiek, który może wyczarować coś z niczego. On, on to jest człowiek wielu talentów, wielu y, możliwości. Y, potrafi tak sprawy pokierować, zaradny, obrotny, żeby wszystko było dobrze. Jest naprawdę y, człowiekiem, który potrafi dokonywać wyborów. Jednym z tych wyborów jesteś ty. Najprawdopodobniej, tutaj tak z kart wygląda, ta twoja stabilność, ta twoja, to twoje oddanie ma ogromne znaczenie dla twojego partnera, ponieważ jest to człowiek, który yy, potrafiłby oczarować niejedną kobietę. I myślę, że znalazł miejsce dla ciebie w swoim sercu po, mm, pośród wielu opcji. Myślę, że nie byłaś jedyną kobietą, która y, jakby o tego partnera może zabiegała, może nie zabiegała, ale, ale która y, mogłaby stanąć u jego boku, a on wybrał ciebie. O czymś to świadczy, o twojej wartości, o, o twojej stabilizacji, o tym, że był ciebie pewien. Nie tylko tak fizycznie, że, że się podobałaś, ale to dawało mu po prostu spokój, stabilizację, pewność. Na zewnątrz twój partner jest postrzegany jako osoba, która bardzo ceni sobie tradycję. Bardzo. Kocha zwierzęta, lubi dzieci, jest bardzo towarzyski, lubią go sąsiedzi, znajomi. Potrafi się odnaleźć w każdej sytuacji. No po prostu idealne karty. Idealne karty, moi drodzy. Co jest podstawą w waszej relacji?
Przepływ informacji. Przepływ informacji. Wy potraficie ze sobą rozmawiać. Wy potraficie ze sobą przegadać. Wy nie ukrywacie niczego przed sobą. Jesteście szczerzy, chwytacie w lot. Jedno jest bardziej spokojne, drugie jest bardziej takie energiczne, ale to jedno drugiemu nie przeszkadza. Kochani, ta relacja jest naprawdę w jak najlepszym porządku. Tylko pozazdrościć, na bardzo dobrej drodze. Z przełożenia macie dwójkę pucharów, co utwierdza tylko w tym, że to jest bardzo szczęśliwa relacja. Tu nie ma się do czego przyczepić. Tu nie ma co szukać dziury w całym. Zobaczmy jeszcze, co mają dla Was wróżki. Może jakąś wskazówkę, może jakąś podpowiedź, albo jakąś uwagę. Zobaczymy, co dla grupy numer dwa od naszych wróżek. No proszę. Może tutaj mam przewrócić. No to tutaj, na te buławy. Mam nadzieję, że tam dobrze widać. Najlepszy czas. To dobry czas dla Ciebie, by ruszyć naprzód, kochani. To jest w ogóle bardzo dobry czas dla Was. Bardzo dobra relacja, bardzo dobry związek i bardzo dobry czas na to, by cieszyć się sobą. Pozdrawiam serdecznie grupę numer dwa. I witam moją grupę numer trzy, czyli osoby, które wybrały ametyst. To jest ten kamień. Więc kochani moi, jak się rysuje wasz związek partnerski? Otóż, jeśli chodzi o was, wy do tej relacji wnosicie radość, pełną nadzieję, peł-, pełne zaufanie. Yy, macie yy, po prostu głowę pełną pomysłów, jak moglibyście wspólnie tę przyszłość realizować. Yy, mało tego, wy po prostu kochacie. Najwyraźniej tutaj karty to pokazały w karcie kochankowie i słońce. Z waszej strony jest to pełna miłość. Natomiast na zewnątrz no nie do końca tę miłość widać. Jakoś tutaj czuć, że coś jest nie tak. Tak jakbyście nie chciały yy, dostrzec, że jest dobrze. A dlaczego? Wasz partner do życia wnosi pełną obfitość, czyli to, że wy czujecie się e, kochane, że wam jest dobrze, że mm, snujecie plany na przyszłość, e, czekacie tylko na ich realizację. Wszystko w waszym życiu może się spełniać dzięki temu, co wnosi wasz partner. Wasz partner e, wnosi e, wiele e, takich mm, momentów emocjonalnych, czyli nic, niczego wam nie brakuje. Chcecie pojechać na wakacje, macie wakacje. Chcecie gdzieś, nie wiem, nad jezioro, macie jezioro, do kina pójść, pójdziecie do kina, chociaż teraz to trochę słabo, ale, ale to wam zapewnia partner. Ale wasz partner w głowie ma myśli o zakończeniu jakiegoś etapu. I teraz pytanie. Teraz pytanie, moi drodzy, bo yy, pokazały mi się yy, karty dworskie, no, które nie są tutaj bez znaczenia. Yy, w sercu yy, wychodzi mi król pucharów, ale na zewnątrz król mieczy. I pytanie teraz, czy król pucharów, czy król pucharów to jest oferta dla was? Bo wy czujecie, jak, macie tutaj jakieś niespełnienie, takie jakby czegoś wam brakowało. Niby to wszystko fajnie, ale czujecie jakiś niedosyt, jak, jakoś tak jakbyście się sami odsuwali od tej relacji, bo coś jest nie tak, ale nie, wi- nie wiadomo, o co chodzi. No i tu u partnera czy partnerki widać, że on na zewnątrz jawi się jako osoba bystra, jako taka porywcza, jako taka niedostępna, jako y, osoba taka, no, twardo stąpająca po ziemi, dobrze zarządzająca, no, stwarza wrażenie człowieka, na którym można polegać. Natomiast on idzie z jakąś ofertą, I teraz pytanie, czy idzie z ofertą do was, czy do innej? Bo tutaj już tego karty nie pokazują. W waszej relacji podstawą jest namiętność, porywczość, moi drodzy, pasja. To was trzyma przy sobie. To was trzyma. Ale tutaj u was są wspólne plany, jakaś taka radość, szczęście, a po stronie waszego partnera mogą być oferty w innym kierunku zupełnie niż wasz. Tego nie jestem do końca pewna. Więc e, dopytajmy może, czy to dotyczy waszej relacji, czy relacji z kimś innym. Bo skąd u was ten smutek, ten niedosyt? Dopytajmy, co oznacza ten rycerz pucharów? Jaka to oferta? Pracy. Pracy. Nie, to jednak możecie być spokojni. Tak, pracy. Jakiegoś nowego przedsięwzięcia. Być może partner wasz po prostu ma głowę zaprzątniętą czymś innym i stąd może być taki wasz niedosyt pokazywany na zewnątrz, dokładnie. Jeszcze sekundka. Tak. Moi kochani, więc wasz partner ma głowę zaprzątniętą biznesem, jakimiś interesami. I stąd być może trochę was zaniedbuje. Ale pamiętajcie, że on Wnosi do waszego związku dostatek i namiętność. Tu jest wszystko w porządku. Może to być chwilowe jakieś zawirowanie po prostu względem pracy. I stąd tutaj wasz partner może no, nie mieć ani czasu, ani ochoty na okazywanie wam uczuć, albo okazuje je tak bardzo, no wiecie, buziak na dzień dobry, buziak na dobranoc i, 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 i nic więcej, tak? Ale na pewno, zresztą z przełożenia macie dziesiątkę monet. To szczęśliwa, spokojna rodzina, której niczego nie brakuje. Niczego nie brakuje. Może tutaj właśnie troszeczkę w emocjach jakieś zawirowania, ale to jest na jakiś czas. To minie. Zobaczmy, co dla Was wróżki mają do powiedzenia. Karta dzieci. Więź z dziećmi jest istotną częścią sensu życia. Właśnie, jeżeli małżonek czy partner mm, zajęty jest pracą, nie ma dla Was teraz czasu. Nie upominajcie się, kochani, na siłę o uwagę, o względy, jak dziecko. Jak dziecko. Takie, takie uczepione spódnice. Ale mama, ale mama, ale mama. Nie ma dla was w tej chwili czasu. Zajmijcie się czymś innym. Chociażby dziećmi. Dziećmi. Dzieci to sama radość. Dzieci to mnóstwo obowiązku, zajmują nam mnóstwo czasu. E, dzieci to jest właśnie ta karta e, zapewniająca dobrobyt całej rodzinie. Po prostu skupcie się na czymś innym. Skupcie się, znajdźcie sobie zajęcie i skupcie się na czymś innym. Zobaczycie, jak szybko sprawy wrócą do najlepszego porządku. Wszystkiego dobrego, grupo numer trzy.